Ale żeby no, wiecie, jakby to czekoladę.
No, ona ma dwie połówki.
Są dwa części.
Jedną z czekoladą, drugą z zabawką.
Tą słodką.
Ciekawe, jaka są zabawką. Ciekawe, jaka jest zabawka.
Taką. To. Ja trzeba dostałam
Jakiś dziwny ludzik tam jest w środku, zobaczcie.
klejące.
Takie dwa kawałki. Myślałam, że to marker na początku, ale jakieś klejące to. Nie wiem. Gdzie jest ta instrukcja? Gdzie jest ta obsługa instrukcji? Tutaj jest instrukcja.
Bardzo słonowy.
He? Widzowie, ja tutaj to zrobić, to zrobić, też nic nie rozumiem. Zobaczycie wy?
To tak mogę nazwać.
Wiecie, o co tu chodzi? Teraz składamy tego ludzika jakoś. Może tak? Pyk! No chyba to to.
Mam.
No coś, żeby włożyć tam do środka.
Teraz ręce.
Powiedzcie mi co.
Zobaczcie.
No i teraz trzeba ten burdę posprzątać.
To.
No i mamy czekoladę.
Helenita.
Na razie w tej czekoladzie tam jest takie białe i dwie kuleczki. A to jest w tej czeko- to jest czekolada biała i na tym jest czekolada czarna i potem tylko jeszcze w tych kuleczkach jest czekolada czarna. Pa, pa!